Reporter Kicek.
Czy lubisz swój skuter, Rosie?
Tak, jasne, że lubię.
Czy wolisz nim jeździć sama, czy ze mną, Rosie?
Ym, z tobą, Kicku.
Dobra odpowiedź.
Kicek, po co te pytania?
<clears throat> Ja piszę gazetę Życie podwórka i ty jesteś moim pierwszym tematem. Słuchaj tego. Rosie na Oliwia koło skutera. Mknie szybciej niż kiedykolwiek. Co ty myślisz, Rosie?
To bardzo ładne, Kicek, ale nie jest bardzo ekscytujące.
O, to co powiesz na to? Rosie na Oliwia koło skutera! Mknie szybciej niż kiedykolwiek!
<laughs> To brzmiało bardziej ekscytująco. Ale oliwienie skutera takie nie jest. Rozumiesz?
Mm, tak, ale jakoś nie mam weny do pisania.
Jestem pewna, że masz. Nie znalazłeś jeszcze tematu. Wyjdź tam, powęż trochę. Napisz coś, co każdy będzie chciał przeczytać.
Masz rację, Rosie. Gdzieś tam jest idealna historia do mojej gazety i mam zamiar ją odnaleźć.
Dalej możesz też pisać o mnie.
Tak siedzi na drzewie. Nie. Trawa w sadzie potrzebuje skoszenia. Nie. Jabłuszko Bruna jest idealnie dojrzałe. Nie. A! Nie, niech się przygotuje na niespodziankę. Ha! Bruno niemile zaskoczony po tym, jak Ola zrywa jabłko z jego drzewa. O, wiele lepsze.
Na mocy czarnej magii umieszczę teraz moje nowe gniazdo na tym drzewie. Wznieś się na drzewo, gniazdo. Wznieś! Ura, ura! Och, no dalej leć, gniazdo, leć! Skakuj tam! Ura! Ech, to jest problem z gniazdami. Nie są pomocne. A to drzewo jest głupie. Ura!
Dziubek mówi, że drzewa są głupie. To jest genialna historia. Rosie ma rację. Jest tyle historii na świecie. Muszę je tylko odnaleźć.
Jesteś gotowy, Dębiak?
O, dzień dobry.
Auć!
Dobre, Dębiak. <laughs>
Filip? Filip? Gdzie jesteś?
Filip kopie piłkę prosto w nos dębiaka. Potem śmiejąc się ucieka. O, co za świetna historia!
Dobra robota, Dębiak. To była genialna obrona. Jesteś świetnym bramkarzem.
Serio? Naprawdę tak myślisz?
Cześć, Kicku. Masz jakieś dobre historie?
Mam ich na całe wydanie gazety, Rosie.
<laughs> Widzisz? Mówiłam, że musisz trochę powęszyć. <laughs> Oj, no już, Kicek.
A!
Tylko zerknę.
<laughs> Musisz poczekać, aż gazeta będzie gotowa. Tak jak wszyscy. Do domku, Rosie.
Do domku, Kicek.
Woo!
<laughs>
<laughs>
No, pospiesz się, Kicku. Jak długo może zajmować napisanie gazety?
Skończone!
<laughs> To pokaż mi ją.
Jej!
O, no dalej, Kicku.
E -e. Najpierw musimy dostarczyć każdemu gazetę.
O, Kicek.
Czy możemy dostarczyć ją skuterem, Rosie? Tak jak prawdziwą gazetę?
<laughs> Świetny pomysł, Kicku. Zaczynajmy dostarczanie.
O? O.
A, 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 a. O. A. Au!
<laughs> Pospiesz się, Dębiaku. Ja chcę czytać.
O, tu jest napisane, że dzióbek uważa drzewa za głupie. Co za policzek.
Jesteś pewien, że tak powiedział, Kicku? Dzióbek uwielbia drzewa, zwłaszcza gdy na nich siedzi.
Nie napisałbym tego, gdybym tego nie usłyszał.
Ale czy to nie jest opowiadanie bajek?
Nie, to fakt.
O, spójrz, wszyscy idą w naszym kierunku.
Mm, nie wyglądają na szczęśliwych.
Hej, wszyscy niosą moją gazetę.
Czy mogę teraz zerknąć?
Hmm. Proszę bardzo.
O, Kicku, coś ty narobił.
Kicek?
O-o.
Nigdy nie powiedziałem, że drzewa są głupie, tylko to drzewo, na którym magicznie chciałem umieścić moje gniazdo.
O, rozumiem.
I nie kopnąłem piłką w nos Dębiaka specjalnie i nie uciekłem. On był bramkarzem. Obronił gola.
Obroniłem, wiesz?
<laughs> Coś takiego. Powiedziałeś, że wzięłam jabłuszko Bruna. A nie wzięłaś?
Zerwała je, żeby zrobić mi niespodziankę.
O, to miłe. O, bardzo mi przykro.
Wiem, że tak jest, Kicku. Jestem pewna, że Kicek nie chciał wszystkich zasmucić. I z pewnością nie miał zamiaru opowiadać żadnych bajek.
Może gazeta to wcale nie był taki dobry pomysł.
To był dobry pomysł. Prawda, że był?
Był.
O, um, tak, oczywiście, że był.
Świetny pomysł.
Świetny pomysł.
Pomysł.
Twoja gazeta to cudowny pomysł, Kicku. Chodzi o to, że historie muszą być bardziej zabawne <laughs> i cieszyć ludzi.
Tak, gazeta, która sprawia, że ludzie się uśmiechają. To genialny pomysł, Rosie. Chodź, Rosie, mamy do napisania gazetę.
<laughs> Jak to my? <laughs>
Ho, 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 ho. Ho, ho, spójrz, jest moje duże zdjęcie.
Wybacz, że brakuje głowy. Jesteś taki duży, że zabrakło mi papieru.
Ho, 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 ho.
Hej, a tutaj jest dowcip. Co mówi pirat, kiedy kotwica spadnie mu na stopę?
Wow!
To naprawdę jest najlepsza gazeta, jaką czytałem, Kicek.
Czy możesz napisać kolejną wkrótce? Proszę, Kicek.
Dobra robota, Kicku.
Tak, wspaniały ja.
Kicek, mam dowcip.
O, słucham więc.
Co mówi jajko do drugiego jajka?
Nie wiem,
<laughs> Nie pękaj. <laughs>
ale jajka wcale nie mówią. Nie mają ust.
Cóż, może mogą słyszeć siebie ze środka skorupki.
Tak, to może działać. Okej. Co powiedziało jajko ze środka swojej skorupki, bo jajka nie mają ust, do drugiego? Nie pękaj! <laughs> Co o tym myślisz, Rosie? Rosie? Rosie!
Znakomite śniadanie.
Cześć, Bruno!
Cześć wszystkim!
Twój koszyk jest chyba bardzo ciężki. Co tam masz?
To są moje składniki.
Jakie spłatniki?
Składniki! Produkty, z których zrobię jutro znakomite śniadanie.
Co to znaczy znakomite?
Będą naleśniki z serem, makaron, jajka, płatki, bułki, ser, babki, parówki. O, co chcecie.
Pychota! Chętnie bym spróbował tego śniadania.
A może przyjdziesz do mnie na noc, a rano zjemy razem te wszystkie przysmaki?
O, super! Mogę pójść, Rosie, proszę!
Oczywiście, że możesz.
O, poczekaj.
Jestem gotowy, Bruno. Chodźmy! Pa, Rosie!
Pa, Kicku! Baw się dobrze! <sighs> Nigdy nie spałam tutaj bez Kicka. Co ja teraz zrobię? Hmm, poradzę się dębiaka.
Cześć, Rosie.
Cześć, Rosie!
Chcecie się z Kickiem przejechać?
Nie, dzięki. Idę do dębiaka. A Bruno zaprosił dziś Kicka na noc, a potem na znakomite śniadanie. Na razie.
Znakomite śniadanie brzmi smacznie. Zrobimy takie? Nazwiemy je Gigantyczne śniadanie Filipa!
Pycha! Świetna myśl! Myślisz, że Rosie się czymś martwi?
Nie, nie przejmuj się. Zostawię jej trochę naszego gigantycznego śniadania. Chodź, kupimy co trzeba.
Cieszę się, że Kicek się trochę rozerwie, ale będzie mi go brakowało.
Na pewno możesz bez niego robić wiele rzeczy.
Mogłabym malować i podlać kwiatki, albo poczytać, bo Kicek nie będzie mi przeszkadzał. Co z tego, że będę sama? To będzie...
O, ja do ciebie przyjdę.
Yy, to bardzo miło z twojej strony.
O, nie musisz mi dziękować. <laughs> Trochę sobie pogadamy, a rano zrobisz jeszcze lepsze śniadanie niż Bruno. <laughs>
Chodź się bawić! A czy to nie miało być na jutrzejsze śniadanie?
Tak, ale zgłodniałem trochę. To tylko taka mała przekąska.
Pora iść do łóżka.
Nie, jeszcze nie chcę mieć zębów.
Ale ja zawsze myję zęby wieczorem.
Ja też, ale ja przed spaniem robię jeszcze inne rzeczy.
U, jakie? U, czy możemy już iść do łóżka?
Ha! Prawie. <laughs>
U,
Hm. A gdzie ja będę dzisiaj spać?
W hamaku Kicka. Jest miły i przytulny.
Nie mogę spać w czymś takim. Potrzebuję wygodnego gniazdka.
O, no to może zrobię ci gniazdko. Hmm. Jeśli rozłożymy to i zawiniemy wokół ciebie w ten sposób... Ups.
nie możesz spać?
Nie, dziwnie się czuję bez Rozi.
Ja zawsze patrzę na gwiazdy, gdy nie mogę spać. Wiesz, jak się nazywają?
Mają nazwy?
Tak. Widzisz tą grupę gwiazd? To jest Wielka Niedźwiedzica.
O, to twoja krewna. Czy jest tam też wielki królik?
<laughs>
Ciekawa jestem, co Kicek teraz robi. Może też właśnie próbuje zasnąć.
Ach, wciąż nie mogę spać.
Może policz gwiazdy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ups, jeszcze ta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jaka ładna. O, straciłem rachubę. Um, raz, dwa, trzy.
Dzióbku, nie śpisz? Dzióbku! Przepraszam, nie chciałam cię obudzić. <laughs> Kicek zawsze mi tak robi. Hmm, tęsknię za nim. Czasami działa mi na nerwy, bo bałagani i jest taki niezdarny. Ale wiesz co? Nawet tego mi brakuje.
To bardzo ciekawe.
O, jej, co za noc. Czy w ogóle dziś spałeś?
Nie, nie sądzę. Czy już pora na znakomite śniadanie?
Jeszcze nie. Myślę, że powinniśmy najpierw odrobinę się przewietrzyć. Chodź, idziemy.
O,
Przepraszam, że cię ciągle budziłam.
nic nie szkodzi. Chyba wiem, co mogłoby cię pocieszyć.
Naprawdę?
Zaraz wracam.
Czy idziemy do Rozi? A, ale co ze znakomitym śniadaniem?
<laughs> Mamy dużo czasu na śniadanie.
O, dolecę tam, wezmę Kicka do Rozi, a potem w końcu się wyśpię. O, o, o.
To wszystko? To ma być gigantyczne śniadanie?
Tak, wybacz. Najwyraźniej wczoraj zjadłem trochę za dużo. Przepraszam.
A, nic nie szkodzi.
Ach, wciąż jestem głodny.
Już wiem, Bruno robi śniadanie. Na pewno wystarczy i dla nas.
Juhu! Bruno! Kicku? O, gdzie oni są?
Cześć! Przyszliśmy na śnia... Dzióbku? Gdzie jest Bruno?
Nie ma go! I Kicek też zniknął!
Poszukajmy Rozi. Ona coś wymyśli. Rozi! Rozi? Nie ma jej tu.
Nie przejmuj się, znajdziemy ją.
Bruno, gdzie ona może być? Kicku, Bruno, tu jesteście. Ale gdzie jest Rozi?
E?
Rozi!
O, Kicku! Tak za tobą tęskniłam! Nie mogłam spać.
<laughs> Ja też nie mogłem.
Przyszłam zebrać owoce na ciasto dla ciebie. Placek z jabłkami i truskawkami.
Mmm, pycha!
Czy możemy w końcu iść spać?
<laughs> Mam nadzieję.
Wszyscy śpią.
Tak, czyli nici z jakiegokolwiek śniadania. Chyba że...
O, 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 o nie, zaspałem.
Zaspałeś na co?
Pora na znakomito gigantyczne śniadanie!
Mm. To najlepsze, znakomito, gigantyczne śniadanie na świecie!
Hurra!
<laughs> To znakomito, gigantyczne śniadanie było takie pyszne! Tym bardziej, że mogłem zjeść je razem z tobą.
O, dziękuję. To bardzo miłe.
Więc myślę, że powinniśmy uczcić bycie razem genialnym obiadem, wspaniałą herbatką i fantastyczną kolacją. Co ty na to?
Oj, Kicku. <laughs>